Cześć! Witajcie na kanale Totalny Odlot. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o samolocie Concorde. Zapraszamy Was do oglądania. Concorde. Naddźwiękowy samolot pasażerski o napędzie turboodrzutowym. Realizacja idei transportu naddźwiękowego. Powstał jako produkt międzynarodowego porozumienia między Francją i Wielką Brytanią. Jego pierwszy oblot odbył się w 1969 roku, a 7 lat później miało miejsce wprowadzenie do służby trwającej 27 lat. Drugi naddźwiękowy pasażerski seryjny odrzutowiec świata zbudowany po Tu-144. Pierwszy oblot Concorda odbył się 2 marca 1969 roku. Pierwsza próba naddźwiękowa odbyła się 1 października 1969 roku. Samolot był produkowany w latach od 1973 do 1979. Samolot został wycofany ze służby 24 października 2003 roku. Wyprodukowano 20 egzemplarzy samolotu. Samolot miał tylko jedną katastrofę. Dane samolotu. Rozpiętość 25 metrów. Długość 61 metrów. Długość kadłuba 39 metrów. Szerokość kadłuba 2 metry. Wysokość 12 metrów. Powierzchnia nośna 358 m2. Profil skrzydła delta. Masa samolotu. Masa własna 78 tysięcy ton. Masa startowa 185 tysięcy ton. Masa do lądowania 111 tysięcy ton. Masa paliwa 96 tysięcy ton. Samolot Concorde należał do linii British Airways i linii Air France, a także Singapore Airlines, które leasingowało samolot. Samolot mógł pomieścić od 92 do 128 osób. Istotną porażkę ekonomiczną strony projektu stanowi wyprodukowanie jedynie 20 egzemplarzy samolotu. Flota początkowo była własnością rządów Wielkiej Brytanii i Francji. Jednak rosnące straty wymusiły na obydwu operatorach odkupienie wszystkich użytkowanych maszyn. W wyniku jedynej w historii projektu katastrofy z 25 lipca 2000 roku. Ostatni lot Concorda odbył się 26 listopada 2003 roku. Nazwa Concorde odzwierciedlała zawartą między obydwoma państwami umowę i w bezpośrednim tłumaczeniu oznacza zgodę. Samolot jest współcześnie uważany przez wiele osób za ikonę lotnictwa.
Katastrofa lotu Air France 4590. 25 lipca 2000 roku egzemplarz FBTSC lotu Air France 4590 rozbił się na obrzeżach miasteczka Gonesse pod Paryżem, pochłaniając 113 ofiar, 100 pasażerów, 9 członków załogi oraz 4 osoby przebywające w hotelu, m.in. dwie Polki. Była to jedyna katastrofa w trakcie użytkowania Concorda. Zgodnie z wyjaśnieniami oficjalnego śledztwa przeprowadzonego przez francuską Komisję Badania Wypadków Lotniczych, przyczyną katastrofy był tytanowy pasek, który odpadł z samolotu DC-10 linii Continental, startującego 5 minut wcześniej. Podczas startu Concorde najechał na niego lewym zespołem kół, doprowadzając do rozerwania jednej z opon, której fragmenty uderzyły w zbiornik paliwa znajdujący się nad komorą podwozia. Uderzenie spowodowało poważny wyciek paliwa, które następnie zapaliło się od instalacji elektrycznej lub w wyniku kontaktu z gorącymi elementami silnika. W tym momencie samolot poruszał się z prędkością uniemożliwiającą bezpiecznego wyhamowania maszyny na pasie startowym, wobec czego dowódca Christian Marty podjął decyzję o kontynuowaniu startu. Utrata ciągu dwóch silników. Silnik numer 1 został uszkodzony, silnik numer 2 został wyłączony przez załogę. Uniemożliwiało to zwiększenie prędkości ciągu i nabrania wysokości po starcie, co w połączeniu ze stratą stateczności doprowadziło do upadku maszyny na hotel tuż przed miejscowością Gonesse. Przed katastrofą Concorde był najbezpieczniejszym na świecie samolotem liniowym w użyciu. W statystyce zgonów na przebyte kilometry zajmował pierwsze miejsce z wynikiem 0. Jednak historia spod Paryża zwiększała ten wskaźnik do poziomu 60 razy przekraczającego wartość dla samolotów poddźwiękowych. Analiza wypadku doprowadziła do zwiększenia bezpieczeństwa poprzez wzmocnienie spodu zbiorników paliwa, poprawę obwodów elektrycznych i zaprojektowanie wzmocnionych opon. Pierwszy lot po dokonaniu modyfikacji odbył się z londyńskiego lotniska London Heathrow 17 lipca 2001 roku. Podczas 3 godzin i 20 minut lotu nad środkowym Atlantykiem w kierunku Islandii pilot Mike Bannister uzyskał prędkość Macha na wysokości 60 tysięcy stóp, po czym wylądował w bazie RAF w Brize Norton. Lot doświadczalny w zamierzeniu mający przypominać trasę Londyn-Nowy Jork został uznany za sukces. Podróż była transmitowana w telewizji i obserwowana przez tłumy ludzi na obydwu lotniskach. Kolejny lot pracownikami British Airways odbył się 11 września 2001 roku, a samolot wylądował tuż przed zamachem z 11 września na Stany Zjednoczone. Normalne loty komercyjne zostały wznowione 7 listopada 2001 roku przez obydwie linie samolotów GBOAE i FBTSD na trasie do portu lotniczego JFK w Nowym Jorku, gdzie wysiadających pasażerów powitał burmistrz miasta Rudy Giuliani.
Wycofanie Concorda ze służby. 10 kwietnia 2003 roku. Air France i British Airways jednocześnie ogłosiły wycofanie Concorda ze służby aż do końca roku. Wśród wymienionych powodów była niska liczba pasażerów po katastrofie z 25 lipca 2000 roku, spadek natężenia ruchu lotniczego spowodowany atakami z 11 września oraz rosnące koszty obsługi. Mimo że Concorde był zaawansowany technicznie w czasach wprowadzania do służby, 30 lat później jego kokpit z analogowymi przyrządami i lampkami był już przestarzały. Brak nacisku, czy też powodu do unowocześniania Concorda wynikał z nieistnienia konkurencyjnego samolotu, odmiennie niż w przypadku np. Boeinga 747. Wraz z jego wycofaniem odchodziła ze służby ostatnia maszyna floty British Airways, która była obsługiwana przez inżyniera pokładowego. Inne konstrukcje, takie jak zmodernizowany Boeing 747-400, skutecznie zastąpiły rolę inżyniera pokładowego nowoczesną awioniką. Concorde zawitał również w Polsce 2 września 1987 roku. Była to wielka sensacja na Okęciu, gdy Concorde lecący z Londynu w barwach British Airways wylądował na lotnisku w Okęciu. Podsumowując samolot Concorde, ten samolot mógł latać dwa razy szybciej od dźwięku, szybciej od kuli karabinowej, mógł osiągnąć prędkość 2150 km na godzinę, latał 20 tysięcy metrów nad ziemią, a także z Concorda było widać krzywiznę naszego globu. Dziękujemy bardzo za obejrzenie filmu o Concordzie. Jeżeli film Wam się spodobał, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, a także o subskrypcji kanału. Zapraszamy Was na stronę na Facebooku i na Instagrama. Przypominamy, zbliża się koniec miesiąca, a wraz z nim wybierzemy najlepsze ujęcia, które pozostawiły hashtag totalny odlot na Instagramie. Do następnego odcinka, cześć!